Siemanko, z tej strony Esteban, a to jest kolejny filmik na tym kanale. No i na początku, tak jak mówiłem w poprzednim, losujemy zwycięzcę 20 Paysafe Carda z poprzedniego filmu. A w dzisiejszym odcinku do wygrania macie takiego skina. Jeśli chcecie go wygrać, standardowo oglądacie film do końca, łapka w górę, subskrypcja z dzwoneczkiem oraz komentarz. No i co? Ja tutaj zaznaczę sobie, żeby nie było komentarzy podwójnych. Get YouTube Comments. Aż 119 komentarzy zostawiliście, no wczorajszy filmik bardzo fajnie poszedł. Mam nadzieję, że ten też również pójdzie. No i zwycięzcą 20 Paysafe Carda jest, widzowie, Biała Dusza. Gratulacje dla Ciebie, napisz do mnie na Discordzie, a ja Ci podam kodzik. Nie przedłużam i widzimy się w materiale. Ok, także ja już jestem na Case Dropie, pamiętajcie, pierwszy link w opisie, bo z moim kodzikiem macie, widzowie, 25% do wpłaty, a możecie wpłacić każdą metodą, tak jak już wiecie, no bo wszystkim, no dosłownie wszystkim, PayPal, PaySafeCard, SMS, Blik, także wszystko jest, a ja nie przedłużam, mamy dzisiaj 831 zł i pootwieramy sobie skrzyneczki z nożami. Bardzo, bardzo dawno nie otwierałem tej skrzynki, znaczy nie mam dużego budżetu, żeby otwierać dużo, ale wiecie, najwyżej sprzedam, otworzę, sprzedam, otworzę. Jest promocja, także otwieramy, cyk, pierwsza skrzyneczka leci. No i zobaczymy, co tutaj będzie. I mam, okej, no były obok lepsze, ale ile to kosztuje? 277 zł. Dobra, sprzedamy i otworzymy sobie jeszcze jedną taką skrzyneczkę. Żeby wiecie, żeby wszystkiego na start nie przegrać. Kurczę, myślałem, że będzie ten Doppler. No a mamy Falchiona. Dobra, go już sobie zostawię, żeby tutaj wszystkiego na starcie nie przegrać. Otworzymy sobie oczywiście też inne skrzynki, nie tylko te z nożami, ale na przykład taką 5% na nóż możemy sobie otworzyć. Może akurat na 5% taka kostka wleci do mojego ekwipunku. No i kostka nie wlatuje, ale jest Angry Mob, także tragedii tutaj też nie będzie. Mamy 18 zł, wiadomo, że jest to strata, ale jakaś duża ona nie jest. Dobra, pamiętajcie, widzowie, o tym, że na Case Dropie macie giveaway 6-godzinny, dzienny, tygodniowy i miesięczny i tutaj wystarczy, że wpłacicie po prostu 60 zł z moim kodzikiem, pamiętajcie, pierwszy link w opisie, dostajecie więcej, bo 25% do tego. No i klikacie dołącz i możecie sobie wygrać tutaj naprawdę bardzo, bardzo fajne rzeczy, jak widzicie. No i jeśli jeszcze macie konto premium, standardzik, klikacie dołącz, jeśli płacicie 5 dyszek, to bierzecie udział o takiego parakorda. I ja lecę dalej ze skrzyneczkami i otworzę sobie skrzyneczkę Neonowa Gwiazda za 78 zł. Mam nadzieję, że będzie tutaj też jakiś, znaczy też jakiś dobry itemek w końcu. Jest Uspikorion, to powinien być profit, taką mam nadzieję. Chociaż niestety mini OLR 75 zł, ale dobra, otworzę sobie jeszcze raz tą skrzyneczkę i zobaczymy, co będzie tym razem. Mam nadzieję, że coś w miarę fajnego. O Jezus, jest Famas Mecha Industries i to jest bardzo zła dla mnie informacja, bo on kosztuje tylko 7 zł.
No, w poprzednim odcinku, widzowie, spaliłem wszystko. Mam nadzieję, że w tym będzie lepiej, bo jak na razie się na to nie zapowiada. Dobra, dwie jemioły, 8 dyszek. No i zobaczymy, co będzie tym razem. Mam nadzieję, że coś fajnego. Okej, jest AWP Man of War i ona powinna coś tam kosztować. Dokładnie, 114 zł, dwa bułki tak zwane. 114 zł, dwa bułki, jest proficik, to jest najważniejsze. Mam jeszcze 129 zł. No to pozwolę sobie otworzyć, a niech jest Saju na wakacjach. Razy 3 sobie polećmy, 75 zł. No i zobaczymy, co w tych skrzyneczkach Saja. Kurde, jakby było tu, byłoby coś pięknego. No tutaj średnio, bo mamy 45 zł, płacimy 75, słabiutko. No i widzowie, zrobimy tak, że w komentarzu pod tym filmem, nie dość, że macie tego skina do wygrania, jeszcze będzie złoty kod i po prostu kto pierwszy, ten lepszy. Jak wbijecie, załóżmy 40 lajków, złoty kod w komentarzu i wystarczy, że wpiszecie go sobie tutaj, no i odbierzecie sobie darmowe pieniążki na grę na Case Dropie, dlatego serdecznie wszystkich zapraszam do szybkiego wbijania lajków i najważniejsze jest to, żebyście oglądali film do końca. No po prostu oglądajcie, żeby wszystko wiedzieć, żeby niczego nie przegapić. A ja sobie otworzę tym razem zakręconą skrzyneczkę. Jedną, bo już mnie na więcej nie stać. Otwieramy i zobaczymy, co będzie tutaj. Jest famasik, ale on na pewno skrzynki nie zwróci. No, przez te ostatnie 2 dni otwierania słabiutko, jest pech, jest pech. Trzeba w końcu coś grubego zrobić i odbić tego pecha od siebie. Razy 5, dwa itemki. Dajmy sobie prawo dół tym razem na te dwa itemki i to może wejść. Kręć wawrzonem jeszcze. Let's go, widzowie, let's go! Tak jest, mówiłem, że w końcu musimy się odbić od dna i zakręciło wawrzonem upgrader i mamy za 150 zł MP7, bardzo ładnie. Walnijmy sobie jeszcze te dwa itemki znowu na razy 5, tylko dajmy przeciwieństwo i dajmy lewo dół. Na taką M4, no to już widzę, że niestety się upgrade'ik nie uda. Totalne przeciwieństwo, bo prawa góra. Mamy jeszcze 20 zł jakby coś. Dobra, to zrobimy sobie tak, 5 dyszek, znowu na razy 5 i walnijmy sobie na takiego Oriona. Battle Skirt. Battle Skirt. 28%, dajmy znowu prawo góra. Powinno wejść. Let's go, let's go! Po raz kolejny zakręciło fajnie wawrzonem i mamy naprawdę na upgraderze totalne odkucie, widzowie. Mamy już w tym momencie 830 zł, co jest naprawdę dobrym wynikiem, bo zaczynaliśmy z podobną kwotą, a byliśmy w totalnej dupie w jednym momencie. Dobra. Uspik, ostatni raz na razy 5. Emerald Dragon. Lewo góra dajmy sobie, proszę.
Kurde, to nie wejdzie, to nie wejdzie. Prawo dół. Prawo dół, myślałem, czy prawo dół, czy lewo góra. Szkoda, szkoda naprawdę tego upgrade'a, widzowie. Ale dobra, spróbujmy jeszcze. Man of War. 200. Dobra, wiecie co zrobimy? 755 zł. Te dwa itemki 234 zł na razy półtora. Czy tam razy półtorej. Lewa strona na kostkę, na waja. Bardzo ładnie siedzi, siedzi. Ok, to było ryzykowne, ale siedzi, to jest najważniejsze. I mamy już dwa noże w ekwipunku. To ten uspik też razy półtora i znowu lewa strona. I po raz kolejny siedzi. Ok, bardzo, bardzo ważny upgrade. No i w tym momencie mamy już trzy noże w ekwipunku, widzowie. I mamy proficik, ale ja bym chciał zrobić z tego jeden ładny nóż. Niech jest ten flip w StatTraku. 1171 zł. Dajmy do 3 razy sztuka, lewa strona, proszę. Hamuj, hamuj! Nie! Nie wierzę. Widzowie, tak to jest, jak się jest pazernym. Mogłem zostawić, mogłem mieć trzy noże, mogłem mieć profit, a nie mam nic. Dajcie lajka na pocieszenie. Komentujcie, jeśli chcecie wygrać tego skina. Wiecie co robić, wbijajcie na Instagrama, na Discorda. Dziękuję Wam za oglądanie, widzimy się w kolejnych materiałach. No i na razie.